Dzień dobry, Szymon Janicki, Szkoła Jazdy T V. Witam Was bardzo serdecznie w studio. Krzysztof Ledzion, e-kierowca Szkoła Jazdy T V i portal szkoła jazdy kropka p l.
Dzień dobry.
Spotykamy się po to, aby komentować no, bardzo potencjalne, niebezpieczne sytuacje drogowe. To jest ten cykl, który sobie zawsze określamy jako dzbany drogowe. Przed nami pierwsza sytuacja. Krzysztofie, to jest sytuacja, którą ty wybrałeś, więc zacznijmy ją od razu komentować. Agresywny kierowca Toyoty, który za chwilę zatrzyma nagrywającego kierowcę. To się zdarzy właśnie za chwilę. Zobacz, jaka tutaj jest seria tak naprawdę agresywnych zachowań. To nie jest mhm. kilka sekund, tylko kilkanaście, kilkadziesiąt. No i prowadzi to i kończy się w ten sposób.
Hmm.
Czyli kierowca wysiada. Zapewne w nieprzyjemnych celach i z nieprzyjemną intencją. A ten kierowca zachowuje się świadomie i po prostu oddala się.
Z uwagi na to, że wszystko zostało <clears throat> zarejestrowane, no to jedyna rozsądna reakcja nagrywającego, aby się oddalić z miejsca, bo nie wiadomo, co kierowca tej Toyoty Prius chyba miał, jaki miał zamiar, ale przyznać trzeba, że w tym materiale widać, że kierowca nagrywający w pewnym momencie, widząc, że Prius jedzie no, no, po pasie do lewoskrętu, zaczął przyspieszać.
Tak. Ach.
<clears throat> Uniemożliwiając mu oczywiście zjechanie w miejscu i tak niedozwolonym na, na, na pas, którym się sam poruszał, więc w pewien sposób sprowokował tą sytuację, chociaż nie jego wina oczywiście.
To tego nie zauważyłem.
No, włączył mu się szeryf po prostu na chwilę.
No i to jest właśnie chyba taki apel, który warto w takiej sytuacji zawsze wystosować. Odpuśćmy.
Tak. A tutaj widać, że przyspiesza właśnie. Przyspieszył.
Być może uniemożliwił zjazd.
<clears throat> Być może uniemożliwił, no może to była ta iskra, za, która, która spowodowała wybuch, no może nie agresji, ale na to się zanosiło.
Mhm. No i właśnie dziękuję, że, że, że użyłeś tego słowa. To jest, muszę ci powiedzieć, to, czego ja się najbardziej boję w ruchu drogowym w tej chwili. Agresja.
Agresja.
Agresja i złośliwość.
Mhm.
Wydaje mi się, już, już nie wiem, czy ze względu na to, że pracujemy i wybieramy te, te filmy, czy być może ze względu na rzeczywiste doświadczenia na drogach, że tej agresji i złośliwości mhm. mamy coraz więcej. Nie wiem, czy też masz takie wrażenie.
Tak, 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 to prawda. Tu, wracając do tego filmu, ten kierowca Toyoty bardzo był zdeterminowany, bo zatrzymał się w miejscu kompletnie do tego nieprzeznaczonym, na skrzyżowaniu, za, za przejściem dla pieszych, zmuszając do nagrywającego do zatrzymania się na przejściu dla pieszych, więc i oczywiście tych z tyłu również, tak.
I pewnie tych z tyłu również, którzy jechali, prawda, za nim.
Bardzo niebezpieczna sytuacja z punktu widzenia tego, co mogło się stać między tymi dwoma kierowcami.
I stąd nasz apel. Nawet jeżeli padamy ofiarą, tak jak w tym przypadku, agresywnego zachowania kierowców, no to nie nakręcajmy tej agresji jeszcze bardziej, po prostu bądźmy mądrzejsi, odpuśćmy. No to jest dzban drogowy z Poznania. Kierujący rowerem elektrycznym pędzi po ulicach Poznania z prędkością zdecydowanie wyższą niż osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. A swoją drogą nagrywający też łamie przepisy dotyczące prędkości i nie tylko.
I nie tylko. Widzimy, że jest to nagranie z telefonu komórkowego, trzymanego w dłoni, tak mi się wydaje. Nagrywający pokazuje nam prędkość, która w końcowej fazie nagrania osiąga siedemdziesiąt siedem kilometrów na godzinę, czyli sam łamie przepisy. No, oczywiście, jak mógłby nam udowodnić, że rowerzysta jedzie tak szybko, gdyby sam tak szybko nie jechał? Ale to go nie usprawiedliwia, więc mamy tutaj <clears throat> dwa dzbany na jednym ogniu. Ale mm, jak to jest? Znaczy, ja jestem za tym, żeby uregulować yy, i zmusić rowerzystów po pierwsze do jazdy w kasku.
To jest pierwszy bardzo mocny postulat i bardzo mocny argument, jasne.
Yy, o tym mówił, yy, będąc u nas w programie, pan Marek Dworak o jeździe w kasku.
Tak.
Yy, <clears throat> nie wiem, w jakich kategoriach już się mieści taki rower, który baterię ma pewnie z pięć razy silniejszą niż, niż standardowe i osiąga prędkość no przynajmniej tych osiemdziesięciu albo i więcej kilometrów na godzinę. Sama już jazda rowerem w ta, z taką prędkością, widać było, że ten rowerzysta nie, nie ma kasku. To jest...
Słuchaj, no sama, sama jazda rowerem z taką prędkością wymaga umiejętności godnych kolarzy Tour de France tak naprawdę, bo to właśnie tam na zjazdach hmm. oni osiągają takie prędkości i wyższe, a są tak naprawdę profesjonalis- profesjonalistami, e, profesjonalnymi zawodowymi kolarzami. No,
Może był to były kolarz.
<laughs> no okej, no, e, może był to były kolarz, ale, ale jechał na rowerze w, w ruchu miejskim, a nie na przygotowanej specjalnie trasie do, do wyścigów rowerowych.
Tak. No niestety, y, trudno to skomentować. No, sytuacje takie się niestety zdarzają. Y, dzban, jak się patrzy, jeden i drugi niestety. Y, czy wobec niego można wyciągnąć jakieś konsekwencje wobec tego rowerzysty?
On jest trudno, trudny bardzo do zidentyfikowania w tej chwili, właściwie nie, zidentyfikowa- nie do zidentyfikowania.
Jest trudny, tak.
Natomiast myślę też, że możemy zaapelować, bo pewnie dzięki temu, że nagrywacie takie filmy, my mamy co komentować, ale, ale parcie na szkło też powinno <laughs> mieć swoje granice, dlatego nie czyńcie tego proszę w ten sposób jak kierowca, który ten film umieścił, na, nagrał oraz przesłał.
No i tutaj jestem bardzo ciekawy twojego komentarza. Diagnoza sytuacji jest następująca. Nieoznakowane B M W jadące prawym pasem próbuje wymusić na ostrożnie jadącym kierowcy wyprzedzanie na przejściu dla pieszych. Zobaczcie, to jest ten moment. Kierowca nie daje się na to nabrać. Zachowuje się bardzo poprawnie, ale Krzysztofie, czy stróż prawa może zarzucać przynętę na obywateli? Czy to jest właściwe postępowanie?
Ja bardzo chcę wierzyć w to, że to było przypadkowe, że policjanci w nieoznakowanym B M W nie zrobili tego specjalnie, świadomie, że nie chcieli <clears throat> wymusić tego przewinienia na kierowcy tego białego auta i ukarać go mandatem i punktami karnymi w dużej wysokości, bo to byłoby piętnaście teraz. Ja gdzieś jeszcze kontynu- był wątek kontynuujący ten, ten film, gdy do tej sytuacji odniosła się komenda chyba policji w Bielsku Białej.
O.
E, komentując to chyba w taki sposób, że policjanci nie chcieli doprowadzić do sytuacji niebezpiecznej.
Mhm.
Dość dziwne to było tłumaczenie.
No to dziwne było to tłumaczenie, dlatego że tutaj nie ma absolutnie nikogo, kto miałby nawet nie, nie, nie tyle intencję przejścia przez przejście dla pieszych, tylko w ogóle nie ma tam żadnych, żadnych osób, więc można było zupełnie spokojnie i płynnie na każdym pasie kontynuować, kontynuować jazdę.
<clears throat> Można je znaleźć w sieci. Tak. Jeśli policjanci zrobili to świadomie, no to oczywiście konsekwencje powinni, e, powinny zostać wyciągnięte przez ich przełożonych. E, niestety trafiłem e, wczoraj na podobny film z innego miejsca w kraju.
Opowiedz go proszę.
E, wyglądało podobnie. Też policjanci przyhamowali przed przejściem dla pieszych, wręcz się prawie zatrzymali. W takiej samej sytuacji, też nieoznakowanym, identyczna sytuacja.
No, uchowaj nas Boże od policjantów, którzy próbują może nie tyle wymusić, ale tak naprawdę właśnie zarzucają przynętę na nas, czy aby czasem nie popełnimy jakiegoś wykroczenia. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, Krzysztofie, Tobie za skomentowanie dzbanów w tym tygodniu, dzbanów drogowych.
Dziękuję również.
Zapraszam na kolejne wydania naszych programów i w ogóle śledźcie nas w mediach społecznościowych, nasze kanały w mediach takich jak TikTok, Facebook, Instagram, YouTube. Tam jesteśmy, tam znajdziecie wszystkie te materiały, które wyprodukowaliśmy, skomentowaliśmy, także prosimy o śledzenie nas we wszystkich wiodących mediach społecznościowych. Dziękuję bardzo serdecznie. Szymon Janicki, Szkoła Jazdy T V.